Witajcie moi drodzy, z tej strony fotograf Andrzej Janowski. Zdecydowałem się rozbudować swoje zaplecze sprzętowe, a że pracowałem w systemie Canona, tak więc zdecydowałem się na zakup nowego aparatu Canona EOS R. Jest to bezlusterkowiec i w dniu dzisiejszym zrobiłem sobie taki króciutki unboxing tegoż też aparatu. Zapraszam serdecznie. Tak więc kochani, w kartoniku pierwsze co nam się okazuje to papierologia, instrukcja obsługi, kabel do ładowarki, ładowarka i taka ciekawa rzecz od razu, że jeszcze jakiś kabelek, nawet nie wiem do czego. Wróćmy do ciekawostki. Aparat Canon EOS R pracuje dokładnie w tych samych bateriach, czyli LP E6 lub E6N, co aparaty 5D Mark IV na przykład lub 6D Mark II. Więc jeśli ktoś miał i miał zapasowe akumulatory, jak najbardziej będą pasować. Co tu jeszcze w kartonie? W kartonie znajdziemy adapter, przejściówka po to, by można było podłączyć swoje, powiedzmy, stare obiektywy lub te, co mamy zgromadzone, do nowego body. A jak wiadomo, tu się zmieniło mocowanie. Nie jest już takie samo jak w aparatach na przykład 5D lub 6D. Mamy zupełnie inny system mocowania. No i mamy nasze cudo, sam aparat. Powiem Wam, że jest bardzo fajny. Nie jest za ciężki, bo to waga jest chyba około 660 gram, jak dobrze pamiętam ze specyfikacji. W dłoni leży bardzo fajnie. Ja oglądałem wiele recenzji, gdzie mówili recenzenci, że jest mały ten grip, że palec im tu odstaje. No ja nie mogę tego doświadczyć, ja mam na przykład małe dłonie, więc u mnie leży, że tak powiem, bardzo fajnie i wygodnie się go trzyma. Jestem zaskoczony pozytywnie, że tak powiem, tym jak to wygląda i jak się go trzyma, jego ergonomią.
Moi drodzy, w zestawie do... Aha, jeszcze mamy paseczek taki super. Moi drodzy, aparat kupiłem w zestawie z nowym obiektywem RF. Jest to taki obiektyw 35 mm ze stałym światłem 1.8 makro ze stabilizacją obrazu. Zobaczmy, jak to wygląda. Papierologia, papierologia, papierologia. No i no, ale zapakowane porządnie. Super. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to niestety brak osłony przeciwsłonecznej. No trudno, trzeba będzie dokupić, poradzić sobie bez. Sam obiektyw wygląda na porządny. Jest duży. Dodatkowy pierścień. Bardzo fajny. No, wygląda całkiem sympatycznie, że tak powiem. No dobrze, moi drodzy. To wszystko, co chciałem wam powiedzieć na tą chwilę. Spróbujemy jeszcze może włączyć, jak to działa, czy zadziała, czy nie zadziała. Zobaczmy. Niestety bateria trzeba naładować. No dobrze, moi drodzy. Na tą chwilę to by było wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Myślę, że z czasem zrobię krótkie porównanie do Canona 6D Mark II. Takie rzeczowe, jakie są moje odczucia, i wrzucę Wam, byście mogli również zobaczyć. Może ktoś ma dylemat, co kupić, może komuś coś doradzę, podpowiem. A tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko. Do zobaczenia.